Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LegioN. Zapraszam was do oglądania następnego odcinka z serii Zagrajmy w Diablo trzy w trybie hardcore. Witam was ja, witam was moja krzyżówka. Znajdujemy się w kraterze Arlea, drugi poziom. Yy, powoli będziemy kończyć akt trzeci. Yy, zmieniłem sobie tylko przed tym odcinkiem yy, na konną szarżę z powrotem, dlatego że jednak na trybie hardcore to umiejętność jest nieodzowna, że niż ten piorun.
Blisko.
D P S-u i tak mam, także nie ma tutaj, yy, nie ma sensu po prostu brać tego D P S-u więcej, po prostu yy, też mam dziwne lagi. Wolę sobie troszeczkę tutaj mieć szansę na pewne przeżycie za pomocą tego, yy, za tej, pomocą tej umiejętności. Jak widzicie, nasz poziom to jest czterdziesty czwarty, gramy na udręce dwa. E, zobaczymy, jak to się dalej będzie rozwijać. Chwilowo e, staram się przechodzić każdą z tych lokacji bardzo dokładnie, iż e, wycyrklowałem sobie poziom no, powyżej czterdziestego piątego na tego Azmodana.
Mam w sobie za mało gniewu. Mój pechowy dzień.
E, no, na chwilowo się na to nie zanosi, chyba że mówię, będę bardzo dokładnie tutaj prze-, przechodził każdą lokację. No dobra, sobie wybijam sobie te moby po kolei.
Jeszcze nie teraz.
E, widzicie, na udręce dwa jakoś to idzie. Nie ma zbytnio większego problemu. Tylko mam coś dziwne lagi momentami. Nie wiem, czy to się bierze z kwestii mojego netu, czy to po prostu coś robią.
Za mało gniewu.
Jeżeli wyciszę na momencik mikrofon, to po prostu e, załatwiam, sprawdzam, czy to ode mnie są lagi. O, dziwnie, cztery dwieście pinga. <coughs> Przepraszam. <coughs> O, troszkę mnie katar wziął. No nic, sorry. Eee, no dobra, lagi mniej więcej ustały. Przepraszam za ten początek.
Dobra. Przepraszam, musiałem na chwilę, na momencik wyciszyć. Zmierzamy sobie w kierunku północnym.
Potrzeba mi więcej gniewu.
Jako że zazwyczaj tam jest wyjście. Sprawdzimy, co tutaj dalej się e, kryje. Jak widzicie, udręka dwa na hardkorze. Na pewno niedługo będziemy ją zmniejszać ze względu na to, że e, będziemy się zbliżać powoli do bossa ostatniego. Także e, na pewno na Azmodana nie zaryzykuję tej udręki dwa. Zresztą zwykle na każdym bossie widzieliście, jeżeli ktoś śledził dobrze serię, e, zmniejszałem na poziom niżej. Nie ryzykowałem grać na takim poziomie, co gram na bossa, ponieważ no, podczas bossa nie ma e, możliwości ucieczki, także e, byłoby to zbyt ryzykowne. A wiadomo, nie chcemy stracić naszej krzyżówki, prawda? Dobra, tutaj bijemy tych na dystans. O, o, widzicie, troszeczkę tutaj nas obija gość tym swoim impulsem. No dobra, jakoś z dystansu dajemy mu radę. Widzicie, dodatkowe błyskawice pojawiają się z mojego miecza. Aha, i widzicie, mamy bonus, znajdowanie złota pięćdziesiąt procent. Blizzard nam zafundował mały bonusik. Nie wiem po co tylko. No, widzicie, chyba, chyba po to, żeby się móc wzbogacić szybciej przed patchem dwa jeden, który już się zbliża naprawdę wielkimi krokami.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Czym już teoretycznie ma być już w sierpniu. No ale zobaczymy, e, jak to Blizzard lubi się spóźniać. E, chwilowo cierpliwie czekamy. Ja osobiście, jeżeli chodzi o tryb softcore mojego krzyżowca i barbarzyńcę, mm, zbieram kluczyki, fragmenty kluczy. Gram sobie tam na kilka udręk niżej. E, I po prostu farmię kluczyki po to, żeby mieć tych kluczyków jak najwięcej w tym patchu dwa jeden, bo się naprawdę przydadzą. Ile, ile, ile uda mi się wyfarmić, tego to zobaczymy. Eee, nie jestem pewien.
Cierpliwości.
No dobra, zwiedzimy sobie ten krater dalej. Dobra, wbijemy sobie tu poziom i przejdziemy już niżej. No to nie ma sensu dłużej siedzieć. Jaki poziom będzie i tak, to tak będzie. To taki będzie. Dobra, tutaj z daleka będziemy obijać te moby.
Bardzo fajna sprawa, że jeszcze dodatkowo te błyskawice są z tego mieczyka. Błyskawice z błyskawic.
Trzeba mi więcej gniewu.
No i dobra, daliśmy radę. Światło kazało mu wrócić. Dobrze, także będziemy już zmierzać już naprawdę yy, ku końcowi tej lokacji.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Zjedziemy sobie jeszcze tylko tutaj yy, na górę. Zejdziemy na moment. Aha, tutaj będziemy za, za...
Jeszcze nie teraz.
Nie ma przejścia po prostu. Także okej, lecimy dalej. Dobra, mamy elitę następną. O, i mamy level. O, ko, następna elita.
Mam w sobie za mało gniewu.
Ale jakoś dajemy radę. Ewentualnie się troszeczkę cofniemy.
Że znasz ból? Nefalemska prostaczko! Że znasz cierpienie?
No, nie wiem, czy znam. Na razie nie, nie, nie odczułem żadnego cierpienia tutaj.
Co znaczą te słowa?
Nie, tak nie bierzcie za bardzo pod uwagę tego, że ja mówię, że idzie łatwo, idzie łatwo, idzie łatwo. Na tym etapie gry, na poziomie hardcore ma iść łatwo. Macie to, macie tą grę, jeżeli gracie tak jak ja, w sensie samemu od początku, yy, musi wam iść łatwo, tak? Nie możecie sobie yy, pozwolić na jakiekolwiek, tak jakby, nie wiem, mega, mega trudności, bo to się skończy zaraz deadem, czy, no, czy czym, no, śmiercią i wasza przygoda na hardkorze się skończy. Ja sobie przychodzę, jako, mimo że ten level nie idzie naj, jakoś tak za bardzo mocno, mm, zawsze znajdzie się czas, żeby ten level troszeczkę doekspić. Ja mam to pewne założenia, jeżeli chodzi o tą serię, więc po prostu starałem się grać też na troszeczkę wyższym poziomie trudności, ale jak sami widzicie, nie jest on jakiś tam mega wy-, wymagający. Yy, po prostu chciałbym ten level mieć yy, cały czas aktualny, yy, żeby nie kręcić dodatkowych odcinków z expem.
Cierpliwości.
Po prostu yy, chciałem wam pokazać moją krzyżówkę yy, praktycznie cały czas na żywo, jak on, jak, jak, jak jej progres wygląda. Dobra, mamy elitkę, troszeczkę pogadałem, ale widzicie, taki, takie po prostu mam zdanie na ten temat. Yy... Dobra, poczekajcie, tylko ubiję tą elitę, zaraz wrócimy do tego. No to ona tutaj jest troszeczkę bardzo... Tutaj mnie za... zaraża.
Za mało gniewu.
Ma dodatkową jeszcze ochronkę, także będzie troszeczkę dłużej ją ubić, ale widzicie, ma jeszcze spopielenie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
E, tak, coś stapianie, sorry. Bierzemy kulki zdrowia. Kurczę, mają tę swoją ochronkę.
Jeszcze nie teraz.
Im to daje to przeżywalność. Dlatego trzymamy się z daleka, nie podchodzimy tam nawet do nich. O, dobra. Udało nam się ich zabić. Dostaliśmy nową zbroję, ale niestety nie jest lepsza od mojej. Także nie będziemy jej zmieniać. Okej. Tutaj sobie lecimy. O, jako te lokacje są stałe, także nie będzie tutaj żadnego rozchodzenia się na boki.
Cierpliwości.
Po prostu lecimy przed siebie. Mm, no to level troszeczkę leci, le-, jak leci.
Łańcuchy żrą ich ciało.
Dobra. Ale jeszcze trosze-, trochę lokacji nam się zostało. Tak. O, o, goblin. Goblin. Goblina ubijamy. No i dobra, mamy po goblinie. Z goblina na pewno robią kilka fajnych żółtych rzeczy, także jak go sobie wolę ubić. No, tarcza na pewno nie jest lepsza, ewentualnie to. No nie, także zostawimy sobie te, co mamy. Dobra. czterdziesty piąty level. No nie jest, nie jest tak, nie jest za bardzo najgorzej.
Jeszcze nie teraz. Potrzeba mi więcej gniewu.
Za bardzo najgorzej. Nie jest aż tak, naj, aż tak źle. Czasami mi ciężko ubrać dobrze słowa. <laughs> Jak się tak na spontanie leci. Dobra. Elita z dystansu. Nic nam nie zrobiła. Następne rękawice. O, tutaj będą lepsze rękawice. Zmienimy sobie tylko tą inteligencję na siłę. Będziemy mieć nowe rękawice. Dobra, mamy wieżę przeklętą, poziom drugi.
Jesteś już tak blisko, że
Oj, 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 mamy elitę, która przyciąga. Ale dobrze, że mamy konika naszego.
podniecające.
O matko, nie mogę, nie mogę kliknąć. Dobra.
Mam w sobie za mało gniewu.
Widzieliście? Troszeczkę nas okrążyła. Ta elita. Ale jakoś daliśmy radę uciec. Widzicie, ten konik się bardzo przydaje właśnie w takich kwestiach, że możemy sobie po prostu odskoczyć. Przejeżdżamy po prostu przez te moby. Dobra, kapliczka oświecenia na pewno się przyda.
Cierpliwości.
O, dodatkowe doświadczenie, super, bardzo się przyda.
To nie świadczy najlepiej o piekle.
Dobra. O Jezu, po co ja tego konia włączyłem?
Nie jestem jeszcze gotowa.
Nie, misklik.
Mało gniewu.
A wspólne zdrowie mają, widzicie? Dawno nie widziałem wspólnego zdrowia u elit. Rzadziej ten afiks chyba już występuje. Dobra, karwasze. Niestety nie lepsze. Gorsze. Dobra. I przedzieramy się poprzez te mopki. Jakoś zbytnio trudności nie ma. Tam chyba na początku była taka mocniejsza elitka.
Jeszcze nie teraz.
No i dobra. Co my dalej mamy? Widzicie, większość mobków na dystans atakuje. Te z... Ewentualnie do nas mogą podbiec te małe gule. Yy, o, i te. A tak największym problemem są raczej te, co rzucają tymi włóczniami. Chyba że ktoś ma naprawdę duży pancerz, to... O, elita. O, o tych mówię. Te są gore, te są bardzo...
Trzeba mi więcej gniewu.
Yy, denerwujące. Mają tą ochronę, jeszcze dystansowe moby. No dobra, jako że mają wspólne zdrowie, to wystarczy stargetować tego, który nie ma ochrony. Yy, I po prostu reszta sama padnie. No patrzcie, to nie chce się wylosować nic ciekawego. Dobra, odskoczymy sobie tutaj troszeczkę, widzicie, jednak zawsze się znajdzie jakieś miejsce, gdzie można sobie odskoczyć w bok i tych mobów wybić. No, ale dawno nie dostałem legendy, proszę państwa. Dawno nie było legendy. Łop. Uważajcie na te ognie. Nie warto tak na mniejszej ilości życia na nich przez nie przychodzić.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Dobra. Ok, osiągnęliśmy punkt kontrolny. Tutaj będziemy się bić już z Gdeą. No jej nie zmniejszyłem poziomu trudności, ale myślę, że nie będzie tak ciężko. Ona nie jest jakimś tam bardzo wymagającym przeciwnikiem. Ewentualnie trzeba tylko uważać, bo na dystansu atakuje, a tak to i przywołuje te swoje pajączki. A tak to myślę, że da się rad, da radę ją
O, nie mogłam się.
pokonać. Dobra, przełączę to gadanie, na pewno każdy z nas już te kwestie, co ona tu gada. Yy, no dobra, atakujemy.
Stać się na więcej.
No widzicie, życie jej leci bardzo ładnie. Ona zaraz tam zniknie chyba, bo tu ona ma te swoje...
Twoje cierpienie sprawi mi wiele kłopotów.
Yy...
Teraz cię zjem.
Nie, nie ucieka? Aha, nie ucieka. Dobrze, i tyle. Jakoś nie, nie poszło z nią jakoś bardzo ciężko. Dobrze, ale tutaj trzeba uważać, bo przywołuje pajączki. I one dodatkowo trują, także... No dobra, co dalej? Dobra, kończymy tą panią.
Mam w sobie za mało gniewu.
Się cały czas. I zdobyliśmy level za te. Eee, coś dla...
Choć Azmodan otacza się wieloma poplecznikami, Cydea to jego pupilka, ani żądzy jest równy.
Dobrze, co my dalej? Co tu mamy? Witalność, spodnie. Cydea, sorry. Dobrze, sprawdzimy sobie, co my mamy tutaj nowego, bo zdobyłem dwa levele eee, i po prostu nie sprawdziłem. Przyciągnięci do mnie. Konsekracja, spękana ziemia, niepowstrzymana siła. No jak widzicie, e, jeszcze za bardzo nic nowego nie ma, co bym chciał tutaj użyć. A, a tutaj trzeba ubić to. No, dobra, dziękuję bardzo. Rozwaliliśmy serce grzesznych.
Gotowe.
Gotowe. I zmierzamy sobie do rdzenia Arreat. No i dobra, tutaj będziemy mieli już ostatnią lokację. Jak widzicie...
Wywalczyliśmy sobie drogę w głąb krateru.
O, dobrze.
Azmodan musi
Wywalczyliśmy sobie tą drogę. O, kwestia zostaje się taka, że nasz level na Azmodana to czterdziesty szósty. Planowałem wbić pięćdziesiąty, no troszeczkę zabrakło. Ale najważniejsze, że jest ten czterdziesty piąty plus. E, no wiadomo, na normalu, e, na softcore byśmy już mieli ten level e, z pewnością. Także tutaj będzie na pewno level troszkę mniejszy. I chyba nie obejdzie się o, bez odcinka jakiegoś dodatkowego. O, o, tutaj mamy sukuby. One bardzo są wnerwiające. Jeszcze dodatkowo z błyskawicami. Dobra. No ja daliśmy radę. Uważ, trzeba uważać na te sukuby tutaj, bo one potrafią e, pozbawić życia na hardkorze. Jeszcze z błyskawicami dodatkowymi to już w ogóle z masakra. No i super. Ale my za, za, też ich bi, biliśmy błyskawicami dodatkowymi, więc mniej więcej <laughs> regulowało to wszystko. Błyskawica za błyskawicę. Gruba spada. Dobra, jest ok. Nie zmierzamy sobie w kierunku tego Azmodana. Oczywiście zrobimy standardowego bam flasha. I zmniejszymy sobie na udrękę jeden. O, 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 tutaj trzeba uważać. O, fuck. Koń, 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 koń. Ale ja już mi się ciepło zrobiło. A! Jak mnie frajerzy otoczyli, a pierdziele.
Kurna, jakbym nie wziął tego konia, to już byłoby po mnie. Kurna, spierdzielam. Stąd. Dystans się trzymamy. O Jezu, już mi się ciepło zrobiło. Nie chciałbym kończyć na tak wczesnym etapie tej serii. Uwierzcie mi. Uff, udało się.
Udało się nam!
O, jeszcze ten powtarza, także widać, że zależało. Broń ręczna sto sześćdziesiąt sześć. Eee, no na pewno nie będzie lepsza od mojej. A jeszcze tu jest elita jedna, zobaczcie. Czymś... Nie wiem, skąd ona się tu wzięła, ale... Aha, murek. Murek też rzecz śmiercionośna yy, na hardkorze. Widzicie, bo nawet konik nie działa przez murek. Yy, więc jeżeli ma, gracie na murek, to przyjmijcie naprawdę defensywną postawę, włączajcie od razu yy, defensywne skille, wszystko co się da. Żeby was ta po prostu elita nie ubiła. Super. Yy, udało nam się ubić te dwie elity. Dobra. Także tak, co my dalej mamy?
Jeszcze nie teraz.
Wejście do Azmodana, proszę państwa.
Ledwo widzę na oczy i nie mam czym oddychać. A ty kroczysz dziarsko.
Dobra, tutaj znowu moby. A znowu te sukuby. Dobra, troszeczkę na tym złocie się wzbogacimy, nie ukrywam. O, mamy goblina. Rabusia skarbów.
Światłość niech będzie twą zgubą.
Dobra, po goblinie. Dobra, co my tu mamy z goblina? Pasek nowy i włócznie. No nic, dobra. Także standardowo w tym miejscu robimy flesza. Widzimy się za momencik. No i dobra, jesteśmy z powrotem.
Ledwo widzę na oczy i nie mam czym oddychać.
No tak, nie masz czym oddychać. A żyjesz, dobra. Normalnie, idziemy się tłuc z Azmodanem. Także trzymajcie za mnie kciuki, że nasza przygoda się na tym etapie nie zakończy. Ja też mam nadzieję, że nie. Mhm. Kurna, trochę się boję, szczerze mówiąc. Będziemy trzeba go napierdzielać. Ile wlezie.
Nepal...
No i dobra, czekamy gościa.
Nepalemska prostaczko! Moje słu... Dosyć tego!
Mamy kulę zdrowia, w razie co. Życie mu leci, staramy się ubić na combo.
Nepalemska prostaczko! Moje sługi pożywią!
Ops, wziąłem.
Dosyć tego! Nepalemska prostaczko!
No i dobra, i to byłoby chyba tyle.
Moje sługi pożywią się!
Dostaliśmy legendarny pas. Zobaczymy, jaki to pas. Pa. Pas. Pas, pas, pas. I co my tu mamy? Taki pas. Już zapomniałem, jak on się nazywał. Uwaga. Koszmar Sebora rzuca opętanie. Aha, czyli taki bonus do skrzynki. No dobra, zostawimy sobie go. Troszeczkę będzie trzeba mu tutaj dać witalność za tą regenerację, albo za tą karę. O, za tą karę damy mu. O, bo tutaj jeszcze lepsze to jest takie, to jest takie. No, prędzej tego dam. Że ten pierścionek będzie też do wymiany. Fajnie, dropnął pierścionek, dawno pierścionka nie miałem nowego. O, ta tarcza jeszcze lepsza. Yy, życia. Mm, hmm, hmm. Ta daje więcej. No na pewno jak włożę wita sześćdziesiąt witalności, to będzie dawała więcej. Zresztą sobie porównamy za moment. Dobrze, zbieramy dusza Azmodana. I co my mamy?
Udało nam się.
Skończyliśmy w tym momencie trzeci akt.
Leo, szybko. Zamknij jestestwo Azmodana w kamieniu duszy.
Tutaj nam Lea zamyka w kamień dusz dusza Azmodana.
Gotowe.
Nie śmiałem nawet o tym marzyć. Całe zło uwięzione w kamieniu.
Niesamowite.
Gdy go zniszczymy, wieczny konflikt nareszcie dobiegnie końca.
Zniszczenie kamienia to nie lada wyzwanie. Wymagane są rytuały. Musimy wrócić do twierdzy i poczynić ostateczne przygotowania.
No tak, ostateczne przygotowania. Zresztą sami na pewno się wiecie już dokładnie, co się wydarzy.
Muszę wrócić.
Wróci, wracamy sobie do miasta. Udało nam się pokonać Beliala, znaczy tfu, Azmodana bez mniejszych trudności. Ja się troszeczkę bałem, szczerze mówiąc, tych jego plam, co on zrzuca. Nie wiem, czy on teraz je zrzuca jeszcze, czy nie. Ale nieważne. W każdym razie walka przebiegła po mojej myśli. Dropnęliśmy sobie legendarny pas, nową tarczę i pierścionek, także jesteśmy na czwarty akt przygotowani pod względem. Eee, dobrze, mamy tak, mamy dwa sokety w pierścionkach, zobaczcie. Eee, także i dodatkowo soket do tarczy, także nie wiem, czy mi starczy tych am ametystów. Tak, nie starczy mi ametystów, więc mm, będzie trzeba troszeczkę poświęcić tutaj. Sobie włożymy do tarczy sześćdziesiąt dwa. Niestety nie ma więcej ametystów, ale to spoko się nadrobi. E, czy ta tarcza mi coś daje większego? Szansa na blok to nie. czterdzieści osiem tysięcy, czterdzieści siedem, czyli jednak daje ta tarcza trochę więcej. No nic, a do pierścionków yy, włożymy sobie E, diamenty. Dostaniemy, więc nie ma co większego D P S-u dawać. Bo włożymy sobie, o, jeden diament. sześćdziesiąt dwa do odporności na wszystkie żywioły. A dobra. Włożymy sobie więcej na te teresy, żeby już na ten czwarty akt być przygotowanym. Na pewno pod dobrym, e, dobrym wyposażeniem. E, i, i sobie jeszcze tylko zwię-, zmniejszymy, e, zwiększymy życie w tym pasie. Nie wiem, czy mam siarki, e, bo będzie potrzebna jedna sztuka. Aha, czyli będziemy mieć spokojnie. Także siła wejdzie za tą karę. Spróbujemy wsadzić siłę. Aha, to już siła jest, to witalność. Okej, w porządku, przepraszam. No ale tej witalności może wejść trochę więcej. O, także ja zawsze staram się wyciskać ja, ile się tylko da. Dobra, odpuścimy sobie te osiem, e, witalności. Także mamy już tutaj legendarny pasek, praktycznie pięćdziesiąt tysięcy życia. I cóż, tak oto kończymy nasz trzeci akt. Mm, Zostaje nam się czwarty akt, e, no i piąty, także jeszcze dwa akty przed nami. E, Szkoda tylko, że ten poziom naszej postaci jest troszeczkę niski, ale to spokojnie się nadrobi. Za-, porozmawiamy z porucznikiem.
Niesamowite zwycięstwo!
Gdzie pozostali?
Wiedziałem!
I dostaliśmy od niego żółtą tarczę. Hmm. Jak widzicie, jeżeli udałoby się włożyć do niej socket... A, próbujemy. Widzicie, ma-, mamy jeszcze lepszy socket. Mamy tylko jedną próbę. I troszeczkę sza-, troszeczkę mała szansa na ten socket jest. Także bum, próbujemy. No, jak widzicie, nie udało się. E, także nic nowego. Zużyliśmy nasze ostatnie łezki. Troszkę, troszkę, troszkę źle. E, tutaj możemy jakieś zbroje nowe. Aha, nową zbroję jeszcze sobie zrobiłem przed, e, naszym Azmodankiem. Pozwoliłem sobie nową zbroję wykrawcić. Jak widzicie, tutaj już coś się stało. Coś, jakieś coś poszło nie tak. Ale jak widzimy, nasza Adria nas zdradziła.
Adrio, kiedy postanowiłaś nas zdradzić?
No dobrze, przełączymy sobie te gadanie.
Dwadzieścia lat temu wielka i straszliwa moc przywiodła mnie do Tristram.
Dziękuję bardzo za to, że byliście z nami przez ten trzeci akt.
Lecz Aidan
Ech, Wejdziemy sobie do tego portalu niebios, zakończymy go w czwartym akcie. Znaczy, nasz odcinek zakończymy w czwartym akcie.
Niepojęte.
No i cóż, znajdujemy się w Królestwie Niebios.
Jak można było dokonać takich zniszczeń?
Mm, na tym etapie odcinek zakończymy. Opa, nie mogę. O. Na tym etapie odcinek zakończymy. Dzięki bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do oceny, do subskrypcji oraz do kom-, skomentowania tego odcinka. E, oczywiście zapraszam, jeżeli macie jakiekolwiek do mnie pytania, odnoszę was tutaj do mojej miniserii, która jak na razie stoi w miejscu Questions of Diablo trzy. Tam możecie w playlistach sobie na kanale znaleźć.
Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania. Także zapraszam do społeczności niedawno powstanej, siedziba Legiona.
Musimy się śpieszyć. Inaczej władca grozy opanuje i splugawi Królestwo Niebios.
Eee, I to by było na tyle. W następnym odcinku zaczynamy czwarty akt. No i cóż, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.